Znajdujemy się w miejscu byłego młyna, a tyle zostało z Rodarza. Przynajmniej tutaj nie jest taki chamsko okamieniony. Tam znajdowały się dwa zbiorniki młyńskie, a tutaj zapewne zabudowy młyńskie, które funkcjonowały. Jeszcze na mapach z dziewiętnastego wieku ten młyn tutaj figurował, ale tu mamy piękną architekturę drewnianą. Idziemy w dość specjalne miejsce, nietypowe, się może nie, że nietypowe, specjalne miejsce, dość ciekawe. Jak widzimy, jest afisz Dwa Brzegi. Znajdujemy się przy szkole. Przy szkole, która powstała, została wybudowana w latach pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych w miejscu wyjątkowym, jeżeli chodzi o Kazimierz. Mamy kapliczkę słupową, taką powiedzmy, że w bardzo ładnym kazimierskim standardzie. Cóż to jest za frasobliwe, frasobliwe. Frasobliwe. Się nie mylę. Publiczna Szkoła Powszechna imienia Kazimierza Wielkiego w Kazimierzu Dolnym. Tablicę wmurowano w sześćsetną rocznicę koronacji króla Kazimierza Wielkiego. Rzeczywiście król Kazimierz Wielki był to niezwykle światły i niezwykle, jak na swoją epokę, mimo tego, że był mocnym rozrabiaką jako królewicz, jeszcze w wcześniejszym czasie wręcz umierał, był wątły, wątłej postury, ale rodzice, szczególnie matka, wybłagała u papieża za odpowiednią gratyfikacją finansową, wybłagała to, żeby sam papież, sam papież wymodlił się u, u, u Pana Boga zdrowie dla Kazimierza Królewicza i tak też się stało. Później troszkę rządził na wszelkiego rodzaju imprezach na Węgrzech i nie tylko, u swojej, u swojej siostry. Przez to prawie został tam skasowany. Natomiast idziemy koło muru oporowego. Ten mur oporowy jest niezwykle cenny, niezwykle ważny. I ten Kazimierz Wielki Król Kazimierz Wielki i miasto Kazimierz, Kazimierz Dolny, tak, żeby odróżniało się między Kazimierzem tym przykrakowskim, czy wtedy niezależnym krakowskim Kazim-, Kazimierzu, gdzie tam właśnie zaczęto budować Akademię Krakowską. To jesteśmy w miejscu szczególnym, wyjątkowo szczególnym, ponieważ sam Kazimierz jako miasto rzeczywiście ma metrykę czternastowieczną, potwierdzoną dopiero w wieku piętnastym przez, przez Jagiellona. Tak? Natomiast tu jesteśmy w miejscu, w którym był swego czasu cmentarz żydowski. E, ulica aktualnie Lubelska, swego czasu miejsce oddalone około siedmiuset metrów od rynku. Od rynku, w tamtą stronę jest rynek i miejsce szczególne, wyjątkowo szczególne, ponieważ to właśnie tutaj na skraju, można powiedzieć, już przy wylocie, wylocie z Kazimierza, ówczesnego miasta, została pobudowana, stworzona czy wytyczona nekropolia. Nekropolia żydowska. Datuje się ją i tutaj są pewne sprzeczności, ale datuje się ją na piętnasty, końcówkę piętnastego, początek szesnastego wieku. Tym samym można jasno określić, że naprawdę w okolicznych miejscowościach, czy w okolicznych byłych nekropoliach żydowskich, byłych kirkutach, ten jest najstarszy. Czy w Końskowoli, czy we Włostowicach, czy gdziekolwiek indziej, tamte są dużo, dużo młodsze. Przyjmuje się zatem datę piętnasty, piętnasty wiek, natomiast pierwsze zapiski oczywiście były w wieku, w wieku szesnastym. W wieku szesnastym ten cmentarz znajdował się właśnie u podnóża, czy na skarpie, można powiedzieć, wąwozów, wierzchowin lessowych i tutaj chowano do dziewiętnastego wieku, w sumie nawet i podobno ostatni pogrzeb to był tutaj na początku dwudziestego, natomiast ten z racji <clears throat> tego rozrastającego się miasta, warunków sanitarnych także, ale przede wszystkim tego, że już ta nekropolia przestała się mieścić w tym, się mieścić w tym obszarze.
I nawet dzienniki, które były pisane o Kazimierzu, wzmiankują, że już na początku dwudziestego, dwudziestego wieku to miejsce już było opuszczone, to miejsce już było zachaszczone. W odległości około kilometra został wytyczony w połowie dziewiętnastego wieku został wytyczony nowy cmentarz żydowski. Tym samym Kazimierz, jak i Końskowola, jak i mówiąc teraz, yy, spinając te dwie miejscowości, Puławy z Łostowicami, yy, mają po dwa cmentarze yy, żydowskie. Co ciekawe, na ulicy Czerniawy, tak, został pobudowany przedpogrzebowy. Był także dom, e, pieniążki na, na grunta wyłożył, e, wyłożył Żyd, a tym samym e, gmin, gmin żydowski mógł chować w nowym, zupełnie nowym miejscu, a miasto, jak widzimy, Kazimierz, które praktycznie od zarania dziejów jest miastem, jednym z najstarszych tutaj już metrykalnie na pewno czternasty, połowa czternastego wieku, ale yy, czy wcześniej? Są próby dowodzenia tego, że miasto zostało założone wcześniej na podbudowie miejscowości Wieczna Góra wraz z parafia Skowiszyńsko-Wiecznogórowska, można by tak powiedzieć, próbują w Kazimie- u Kazimierza Sprawiedliwego lokować miasto, natomiast no, nie ma to za dużo wspólnego z prawdą, choć pewnie by się chciało. Choć pewnie by się chciało. Tym samym miasto Kazimierz Dolny, miasto kupieckie, miasto pełne gmerków.